Ludzie dzielą się na dwie kategorie. Na tych, co robią kopie zapasowe, i na tych, co dopiero zaczną. I problem pojawia się w momencie, kiedy coś się staje z laptopem, czy z komputerem, czy z przenośnymi urządzeniami, na których gromadzimy swoje cuda, swoje filmy, swoje zdjęcia, swoje dokumenty. Więc moja rada jest taka, żeby wykupić naprawdę dysk Google za niewielkie pieniądze albo jakąś przestrzeń w chmurze, w której będziemy mieli kopie zapasowe, bo potem z chwilą, kiedy coś się dzieje ze sprzętem, my wpadamy w panikę i popłoch i tracimy bardzo dużo ważnych rzeczy, a w większości nawet łapiemy się na tym, że nie pamiętamy, co my tam mieliśmy, bo to takie, wiecie, wiewiórki, chomiki, <laughs> gromadzimy, gromadzimy, gromadzimy i robimy tego tak dużo, że nie jesteśmy w stanie wybadać, co tam nam zniknęło. Więc polecam zawsze robić kopie zapasowe. A powiedz, a korzystasz w ogóle z dysku Google? Wiesz, jak to się robi?